Ale się przesuwa cały czas.
No tak, dawaj, bo zaraz w pot się wpierdoli i nie będzie.
<laughs> On zatacza koło. <laughs>
<laughs> Dobra, dawaj.
No to już się kameruje ogólnie, już włączyłem rekord. No dobra, robimy odcinek, co będzie, to będzie.
I co teraz?
Zobaczymy, gdzie przyjdzie. Do końca odcinka przyjdziemy, zobaczymy.
Ej, właśnie.
<laughs> To kątówka jakieś. Okej, dobra. Gdzie jesteś?
Pomidorki zbieram, bo nie widziałem.
O, a z czym jeszcze tego pomidorka?
No nie wiem, nie widziałem właśnie jeszcze.
Dobra, zaczynamy. Siema, siema, jestem Rajot GPLAY, a to jest kolejny odcinek z naszej serii w końcu od farm do firmy. Ze mną jest Arek, cześć.
Cześć, cześć wszystkim.
Znaczy, Arek, Rysiek. Rysiek jesteś, pamiętałem. <laughs> Cześć, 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 siemanko.
Tak. Cześć, Andrzej, tak.
Andrzej, Andrzeju!
O, aleśmy się dawno nie widzieli. O, tyle roboty ostatnio.
Kopę czasu minęło, naprawdę.
Mm.
<laughs>
<laughs> Nie mogę z tego.
Czekaj, czekaj, czekaj. Zaraz mi połamie rekorda, znaczy rekorda.
No dawaj, dawaj, dawaj.
O, dobra.
Łowiec.
Ogólnie tak, ludziska. Dzisiaj mamy siewy zaplanowane, więc <laughs> nie mogę z tego.
Siewy 2020, sieję ja.
Bo mamy zaplanowane siewy, więc będziemy sobie dzisiaj wysiewać. Także spoczko. Ja sobie, poczekajcie, odpalę tylko programik od czapeczki. Okej.
Co jest z tym?
Okej. Nie wiem, daj spokój, to jest jakiś po prostu żart i dramat.
<laughs>
Dobra, nieważne. Ten odcinek jest już tak na spontanie zrobiony, że masakra. Ja teraz nie słyszę, bo sobie zakładam czapkę.
Sorry.
Czekaj.
Korona.
O.
Nie, nie, nie.
Dobra, jestem.
Och.
Ja na miejscu jestem. Okej, dobra. To cóż, ty dzisiaj będziesz działał, rozumiem, siewy na dwa zestawy dzisiaj, także ja cię dzisiaj wtedy wpuszczę w orkę, okej?
Ostry siew na dwa baty. Co? <laughs> Co?
<laughs> Nieważne. Ja dzisiaj sieję sobie pioksą, ty siejesz dzisiaj sobie tym zestawem.
Tak, na zielono.
Aczkolwiek potem się zamienimy. Tylko ty musisz wjeżdżać w orkę, ja wjeżdżam w taki już bardziej spulchnione, bo tutaj nie mamy tego. Ej, patrz, już kółko zrobił.
A.
On tego drugiego lemka nam przewróci, zobaczysz. Dobra, niech sobie tak jeździ. Nasionka masz jak coś tutaj przy tym. Przy... Proszę ciebie tutaj.
60. Gdzie?
No tutaj, prosto, koło borynki stoi. Borynki czy Antka? O, borynki.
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 Mandarynki.
Ej, i patrz, ten hydropak jest zarąbisty, bo tak wysoko podnosi ten siewnik, co nie?
Mhm.
A u siebie na realnym są taki hydropak, który jest taki porąbany.
No wiem, wiem, wiem.
To jest masakra, poczekaj, głos sobie trochę.
Ściszę, okej, żeby nie było problemów jakichś.
Zasypywanie 2020! Zasypuję ja!
Okej, jak tam się zasypiesz, to spoko, to ja też się gdzieś później.
No już, już, uciekam, już.
Już, dobra, super, fajnie, dzięki. I tak.
O!
Nie wiem, gdzie tutaj jakbyś mógłbyś pojechać na początku. Mamy w sumie wszystkie pola do wysiewu. Okej.
Czekaj, bo jakaś gigantyczna rigid body tutaj jest. <laughs> If you know what I mean. Dobra.
Okay. To tak.
<laughs>
Możesz jechać za dom, albo w sumie wiesz co, chodź. Pojedziemy sobie w jedno miejsce. Tak we dwóch, jakby. Jezu, jak świeci.
O, kiedy ja nagrywałem? <laughs>
Jezus Maria, no. Ale powiem ci, że w końcu wracamy. Mam nadzieję, że na dłużej.
Ja też, w sensie, ja już to tyle razy mówiłem.
<laughs>
Co ja będę ten...
No ale może coś się w końcu jednak ruszy, nie?
Znaczy, ja mówię, wiesz, mówię tutaj ogólnie, nie tylko o tej serii, nie?
Tej ziemi. O, przyjadę gościa.
Póki co wygląda to tak, że... <laughs> Póki co wygląda to tak, że no da się jakoś te studia połączyć.
<laughs>
Będę zdychał i się nie wysypiał, ale...
Co ty gadasz? Ja przecież też jakby, no...
<coughs>
Wracam z pracy, powiedzmy, i jakoś tego YouTube'a ciągnę, nie? I to 5 filmów w tygodniu, jeszcze mapek lepiej i live'y, także to jest w ogóle...
No ale wiesz, no też masz mało odpoczynku musi.
Ale dla mnie właśnie to jest odpoczynek, wiesz? Dla mnie YouTube jest takim relaksem.
A to akurat fajnie.
No, to jest mój wolny czas, spędzam całą wolną chwilę i super. Tylko najgorsze, wiesz, jakby zasięgi na przykład wróciły te, które były na wiosnę, nie?
A to akurat bardzo szanuję.
To byłoby mega. Ja tu zjeżdżam jak coś na to pole.
No tak, bo zawsze jest fajnie, kiedy to, co lubisz robić, jeszcze przy okazji sprawia ci...
To co lubię.
<laughs> Kiedy to, co lubisz robić, <laughs> daje ci przy okazji jakieś też korzyści, nie tylko rozrywkowe.
Ty jedziesz dalej tam.
Bo to weź.
Ty jedziesz tam dalej na górę.
Gonisz? <laughs> Dobra.
No bo mówię, ty masz hydropak, a tam jest porane. No co za... To za buc.
Masz.
To za gość w ogóle, ty. <laughs> No dobra, to co tam mówisz? Co tu siać w ogóle? Może soję walniemy, co?
A ja nie wiem.
Soi nie mieliśmy jeszcze.
Bo ja soi się boi.
Ja soję walnę tutaj, a co? Masz w sumie fajne pole tylko pod... Dobra, będzie soja.
Uff.
Okej.
Co tam ludzie u was? Z racji tego, że ten odcinek u Rajota będzie pierwszy. Nie wiem, czy jeszcze ja jakiś nagram z singla do tej pory. Jeśli oglądacie ten odcinek, to pytam się przynajmniej wobec, co tam u was? Jak wam leci
Małe dzieci.
sobie?
<laughs> Nie no, śmieję się, ale... <laughs>
Boże.
Jezu, jest 20...
Ale dobrze, dawno nie było takiego, nie wiem, no takiego luzu.
Tak, takiego luźnego, nie? Totalnie wypierdzielony we wszystko. Nie no, jest 23 ogólnie, jak to nakamerujemy.
Tak.
I ten... Ja mam już w sumie nagrane filmy z Realne Gospo, Spadkobiercy, z serii z Czarkiem gdzieś w Niemczech i teraz od farmy do firmy.
Ło, ło, ło. Ło.
To jeszcze...
Ło, ło, ło.
Masakra. Co się dzieje? Dajesz rady?
Co? Czego? Czy ja coś narzekam?
Ja wiem. Ja nie wiem.
Dobrze jest, dobrze jest.
Ja nie wiem. Okej. Dobra.
Ja nie wiem, kurwa. <laughs> Przepraszam, się tutaj...
<laughs>
<laughs>
Boże święty. Co to za odcinek będzie, nie?
No bo wyszedłem z sprawy i...
Ty, w ogóle problem jest trochę, bo tutaj ktoś kultywatorował i na końcu nie odebrał poprzeczniaka, nie?
<laughs> Nie odebrał?
Nie odebrał. Także wiesz co, ja chyba sobie...
No tak, w rejestrze mam rzeczywiście.
A! Boże, nie pokazałem wam ludziska czegoś. Ja wam tutaj... Zatrzymam się na chwilę, tepnę się na gospę. O, zatrzymał się już o ten, o garaż, jak coś. Patrzcie ludziska, co się dzieje tutaj. Rozbiórka stodoły normalnie tutaj trwa sobie.
Ej, koła mi się nie kręcą w silniku, co jest? Czy to nie ma prawa siać?
Patrzcie, jak nasza stodoła teraz wygląda. Cała rozdupiona, już ostatnie, wszystkie deski pościągaliśmy. Teraz tylko zostało nam pozbierać wszystko co tutaj, to co widzicie. I już końcówka. I będziemy sobie obory stawiać niedługo. Więc superancko. Gdzie ja zostawiłem
Godność.
talerzów?
<laughs>
<laughs> Nie wiem, gdzie zostawiłem. <laughs> Ale z tym ja nie wiem, to żeś to walił, nie? Dobra. Tak trochę mało profesjonalnie, ale musimy tam jednak ogarnąć to, bo tam ten siewnik tego nie zrobi, więc pojedziemy sobie, wezmę sobie po prostu tutaj.
Dalej, dalej, samo się nie zrobi. <laughs>
Oj. Brakowało, serio, tej serii mi brakowało, dlatego to jest moja główna seria, a dwa, że... No też, nie ukrywam, no najlepiej mi się filmy prowadzi z Arkiem, nie? Nagrywa.
Ale mi brakowało tej serii, tej serii. <laughs> Pamiętasz?
Nie wiem, o czym mówisz.
To taka piosenka była, w radiu dzisiaj leciała i tak przypomniało się dla mnie.
Chyba nie kojarzę.
Coś tam, are we gonna dance into the sea, all I want to no, coś takiego.
A! To ten, DJ Antoine.
Antoine?
Antoine brał w tym i ten czarnoskóry w full capie.
Clement?
Tego co wiem.
Co?
Ma chérie.
No, ma chérie.
Ma chérie. Ma chérie. Dobra, nieważne. Dobra, jesteśmy ponownie. Ukułem i lecimy. Coś spadło chyba, nie wiem, z dachu kot albo coś. No mniejsza, dobra. Na czym to skończyliśmy?
Coś o maszerii, dobra, nie, nieważne, nieważne już.
Na ma chérie, tak.
No, więc dobra. Chcemy też z tą serią wrócić, znaczy ja bym chciał bardzo, Arek tam jeszcze, nie wiem w sumie, możesz właśnie powiedzieć, o, to jest doskonały moment na to, żeby się wytłumaczył. Tylko tak wiesz, nie, że nie już to bez śmiechu, tylko naprawdę powiedział, co się stało, że odcinków tych nie było, tak nie?
No, ja to też mówiłem u siebie na tym odcinku, który wrzuciłem jeszcze przed tym jak...
Z mapy.
Tak, z mapy właśnie, który się pojawił jeszcze zanim na studiach się znalazłem.
Mhm.
No i w sumie to jest tak naprawdę to, co tam mówiłem, czyli chciałem po prostu zobaczyć, czy da się połączyć studia z nagrywaniem, a przede wszystkim na same studia się, wiecie, zainicjować, nie?
No tak, to jest...
Na tym się skupić na początku, zobaczyć, jak to wszystko wygląda od środka i dopiero wtedy stwierdzić, czy da się, wiecie, jakoś to łączyć. Według mnie teraz, jak tak patrzę, powinno się dać, <laughs> więc no też liczę na to, że teraz...
No da się, wiesz, musi tylko, trzeba samemu sobie na spokojnie przerobić, nie?
Tak, dlatego jeśli też tutaj są moi widzowie, a są na pewno jacyś, <laughs> to dziękuję za to, że przyjęliście to tak fajnie wtedy pod tym filmem, że spokojnie, wiadomo, są rzeczy ważne i ważniejsze, za to chapeau bas.
Myślę, że na powrocie będą.
<laughs> Dzięki.
Dziękujemy właśnie, dziękuję też również wam, tutaj jakby też dołączam się do tego, dziękuję od Arka, bo właśnie wiem, że dla Arka to było mega, mega ważne. No jakby rozumiem doskonale, bo no ja nie jestem święty, rok temu też kanał wrzuciłem na kilka miechów, bo było nowe życie, wow, student, coś się dzieje, tak?
Nie jechać.
A koniec końców doszło do tego, że i tak wróciłem na YouTube, bo po prostu czułem coś takiego, że nie, no muszę to jednak być, nie? Tyle lat i nie mogę pozwolić, żeby jakieś tam studia mi to zepsuły, nie?
<laughs> Jakieś tam studia.
No bo tak wiesz, to jest taka, kurde, już mój element, część życia. Jak ja mnie nagrywał, ja nie wiem, co ja bym robił, nie? Oprócz map. <laughs> Naprawdę. Tym bardziej, że nawet mam coś takiego, że jak po prostu patrzę tutaj na całe stanowisko, nie? No to wszystko. Mówię, kurde, ja bym tego w ogóle nie miał, gdyby nie YouTube. Bo po co by było inwestować w to, skoro, wiesz, to skoro...
No właśnie. Nie zajmuję się tym, nie?
No dokładnie. Inwestować w coś, co nawet się nie używa, no to bez sensu, nie? No i właśnie tak...
Do nauki.
No, to no <laughs> tak. Komputer do nauki miał być.
Tak. Teraz proszę.
Pamiętam właśnie jak bardzo prosiłem kiedyś rodziców, żeby mi kupili komputer pierwszy i ten, i oczywiście, no tam mama z tatem, no średnio, średnio, ale w końcu się jakoś tam ten, zdecydowali. No i babcie tak tłumaczyli, nie? Że nie, to do nauki będzie, do nauki mu potrzebny, nie? <laughs> O, ale w sumie dobrze, że wtedy już kompa dostałem, bo naprawdę to mnie też tak czegoś nauczyło nawet, nie? Więc to fajnie. No ale dobra. Czyli co? Mówisz oficjalnie, że już raczej YouTube on, nie?
Powiedzmy.
W sensie nie tak, że od razu z grubej rury 5 odcinków tygodniowo, czy tam 7, czy codziennie, ale tak powiedzmy coś się będzie pojawiało, nie?
Tak. Tak, jak tylko będę miał możliwość coś nagrać sobie tak, wiesz, nawet powiedzmy nawet w przerwie między wykładami, o, odpalić gierkę, wiesz, nie mam co robić, czemu odcinka by nie nagrać na przykład, nie? A później słuchać wykładu i niech się tam, wiesz, Teamsy odpalone, a tu niech się renderuje czy coś.
Ja tak robiłem właśnie. Tym bardziej właśnie, że na dziennych, pamiętam, to jest... No kurde, ja na przykład informatykę to spałem, nie? Czy...
Weź, znaczy, nie wiem jak tam jest na uczelni, bo nawet nie miałem w sumie okazji, no, znaczy byłem na uczelni, byłem w Auli, wiem jak to wygląda, ale nie miałem tam absolutnie żadnych zajęć, nie miałem okazji, bo wszystko jest online, nawet laboratoria.
Znaczy, zależy też sam z kim masz, nie? Mhm. No tak.
I ja tam nie wiem jak to wyglądało <laughs> właśnie na miejscu, ale tutaj na tych Teamsach to jest czasami takie coś, że masz ochotę, fotel do tyłu i <laughs>
No cóż, no i wiesz, tak jest spoko, na przykład ja pamiętam, znaczy jutro mam takie zajęcia właśnie w niedzielę, bo nagrodą w sobotę.
albo po prostu być na telefonie, słuchawki, położyć się i modlić się, żeby się nie zasnęło.
No właśnie do tego dążę, że mam zajęcia o 8, gdzie mamy ten, takie, no takie proautorskie tam, nie?
Wiesz, co jest najgorsze, że ja zaczynam tydzień od matmy i kończę na matmie. To jest w ogóle...
No wątpię, że mnie przebijesz, bo ja mam teraz w sumie, dzisiaj miałem od 8 do 12 matmę, a jutro mam od 10 do 20.
Mhm. Ło. O Boże, matmę samą?
Całą matmę, wykłady, ćwiczenia na zmianę, mam ogólnie dwie matematyki, co nie?
O, No ja też mam, wykład.
Także mózg zlasowany, a jeszcze, co byłoby ciekawsze, matematyki mam matematyką taki jakby wstęp, do matematyki jest taki przedmiot i matematykę pierwszą. Najlepsze jest to, że one się na zmianę zmieniają i są różne tematy w nich.
Mhm.
Połapać się, który z który czasami <laughs> jest, wiesz, to da się oczywiście, ale mówię tak teoretycznie to jest naprawdę czasami wow, nie?
No tak.
No, ale właśnie powracając do tego, że zdalnie mi się podoba, tak przerwę na chwilę.
Ja powiem ci tak, dawno, dawno, no, no.
Zdalnie mi się podoba, bo mam w niedzielę takie zajęcia od 8 do 10 właśnie, na które tylko wchodzę, jestem i wracam do łóżka.
Mhm.
<laughs>
<chuckles> A to ja mam tak, mam tutaj sobie, prawda, plan i we wtorek zaczynam od matmy. Nie będę tutaj wymieniał wszystkich przedmiotów, ale zaczynam, prawda, od 8, kończę o godzinie 16. Także wtorek jest troszkę męczący, ale przynajmniej mam sobotę, niedzielę, poniedziałek wolny, jeśli w poniedziałek nie ma laboratorium.
Mhm.
Dobrze, tak, w środę zaczynam od godziny 12.
I cały czas orzesz, mam nadzieję, nie? Tam siejesz.
Sieję, oczywiście już pół jest prawie.
Okej, zarąbiście, ja dopiero zacząłem.
Od 12, a kończę o godzinie 18.
Tutaj
A co tam siejesz w ogóle?
pszenicę.
A, to dobrze.
W czwartek zaczynam od godziny 8 i później jest albo do 10, jeśli jest, wiesz, pierwszy tydzień, czyli przerwa tam na przykład, bo nie ma danych zajęć.
Mhm.
Ale generalnie zaczynam o 8, kończę o godzinie 16, chyba że są wykłady z elementów ergonomii, wtedy o godzinie 19. A piątek, no to są tylko wykład 3-godzinny z psychologii i półtorej godziny ćwiczeń z matematyki, czyli zaczynam od 11, kończę o godzinie 16. Prawie.
A to macie, tak powiem ci, dużo tych zajęć, wiesz? Bo ja ogólnie miałem bardzo luźny plan, z tego co pamiętam.
Znaczy jest luźny. Nie to, że jest jakoś tego dużo, tylko po prostu te wykłady są długie.
Jak byłem na...
One trwają. Wiesz dlaczego?
No, dlaczego?
Nie, ile wy macie?
Co?
Ile czasu trwa wykład?
No, najkrótszy jaki mam to chyba teraz 2 godziny, a tak średnio to trwa po 3, nie?
No widzisz. A nam wytłumaczyli tak na spotkaniu organizacyjnym, że normalnie wykład trwa półtorej godziny, taki wiesz, dzienny, nie?
Chyba. No tak, bo to 15 minut jest kwadrans akademicki i potem przerwa w trakcie.
Tak.
1,5 godziny, no.
Dokładnie, dokładnie. I teraz jest coś takiego, słuchaj, że my zaczynaliśmy nie od pierwszego, tylko od 15, pamiętasz?
Słuchaj.
I te 2 tygodnie chcą nadrobić, dlatego mamy 15 minut dłużej zajęcia.
Tak. Nadrabiacie.
Mamy godzinę 44. Normalnie by to było pewnie krócej, więc
45.
44. Jest dosłownie jest 44. Wszędzie jest napisane 44, nie ma 45, to jest głupie. Nie wiem, jak to jest zrobione.
Może jest w regulaminie, że nie może być 45, wiesz, obchodzą to jakoś.
Może być tak i wiesz, i tak to omijają.
Nie wiem, no sobie, ale no to wiesz, ale widzę, że chyba raczej spoko jest, nie? Chodzi o te się...
Znaczy tak, myślę, że
Nie ma problemu.
ile razy to ja się, wiesz, w życiu zamartwiałem tymi szkołami, że o Jezu, nie dam rady, tutaj nie zdam, wiecie, nie skończę technikum, nie zdam matury, nie dostanę się na studia. Jakoś to wszystko się udawało i mam nadzieję, że tak samo będzie z tym. Jakoś się przez to przebrnie.
Uda się. No mówię ci. Mówiłem ci o tym ziomku, nie?
No.
Na luzie, stary.
Tym bardziej w ogóle ciekawostka, nie wiem, czy ci już mówiłem to, ale nasza wykładowczyni z psychologii ma działkę w mojej miejscowości 300-400 metrów ode mnie, czaisz to?
A nie wiem. Jezu, ty to ja masz samych celebrytów wokół siebie, nie?
<laughs>
To jest strasznie niemożliwe.
No właśnie, bo ludzie może nie wiedzą, ale Mietek Jurecki, basista z Budki Suflera, ma działkę zaraz za moją stodołą. <laughs> Tutaj profesorka z tego, z uczelni ma działkę dalej ode mnie.
No właśnie, także... Jeszcze, najlepsze, że nie powiedziałeś Mieczysław, tylko Mietek Jurecki.
No bo on tak mówi na siebie, tak na płytach się nazywa, nie podpisuje się jako Mieczysław, tylko Mietek.
<laughs>
Więc... Mietek! <laughs>
No właśnie, czekałem aż ogarniesz.
Przepraszam.
<laughs>
<laughs>
O matko.
Aj.
Boże, cały w tym abaran, żeby dwoje chciało naraz.
Chodzić po domu.
Masakra. Masakra, dobra. Ten odcinek trwa już 20 minut, w ogóle to zleciało szybko, nie? Ale spoko, bo zaraz nagram do ciebie.
Mhm.
Myślę, że doszyjemy sobie te pola na poza odcinkiem i skończymy, zaczniemy kolejne u ciebie, nie? Żeby coś tam, żeby też, wiesz, już zakończyć siebie całkowicie i przejść do czegoś do innego, nie?
Okej, może być. Aha. Dobra.
Ogólnie też chciałem właśnie już po twoim odcinku oborę rozebrać.
No problemo O, that was close.
Co?
Nic.
To co chciałeś powiedzieć?
No.
<laughs> Ja chciałem dokończyć, ale myślę, co jest, nie?
<laughs> Nie, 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 nie.
<laughs> Oj, on się nie obrazisz, co przecież ten. Duży chłopak, co?
Just. Not now.
Ale dobra, to się kupię, jak mi do głowy przyszło, nieważne.
<laughs>
O, po odcinku ci powiem. Okej, dobra.
Jak tam ludzie No Nut November, chwalcie się.
Ej, właśnie, o co jest z tą akcją? Bo jak wiem znaczenie. Ej, zamienimy się może teraz? Co na to?
Dawaj.
Żeby tak nudów nie było. Dawaj. Arek, tepaj.
A ja chciałem tutaj, myślałem, że przybiegniesz. Dobra.
A, dobra, to ja przebiegnę się.
O nie, 60 się zablokowała. O.
Widziałem. To ja biegnę.
<laughs> Czemu John Deere stoi w polu?
Ile ty już tu zrobiłeś tego w ogóle? Masakra.
No ja się nie opierdzielam w przeciwieństwie do ciebie, halo.
No ja jeszcze musiałem jechać, bo tam żeś nie dokończył czegoś.
Jak u Łozapa. Młody, ty się tam nie opierdalaj za bardzo, ty.
<laughs> Ale biały cały jest ten.
O.
Ty co żeś z nim zrobił?
Wapnulnik.
Jak on cały biały jest, nie?
Aha, wiesz co robiłem?
No not November.
Siałem, <laughs> siałem.
<laughs> Ej właśnie, no znowu o co chodzi z tym challenge'em? Skąd to się w ogóle wszystko wzięło?
<laughs> Nie wiem skąd się to wzięło, ale No Nut November polega na tym, że przez cały listopad sobie
Nie, nie. Jeździsz.
<laughs> nie ulżasz sobie.
Na ten.
A później, jeśli się uda przez cały listopad nie ulżyć, to <laughs> masz coś takiego jak Destroy Dick December i to jest już dla hardcore'ów.
No. <laughs> W ogóle, co to jest za akcja?
Bo jak sama nazwa mówi,
Kto to w ogóle wymyślił? Powiedz mi.
nie wiem, ale że te wszystkie też się zgadzają, nie? Słowa się na jedno.
Aha, że same D, nie? No same N, D.
Tak, Destroy Dick December polega na tym.
A co planują na J?
Nie wiem.
Ja czekam na J w takim razie.
I Destroy Dick December polega na tym, że który dzień macie grudnia, tyle razy musicie sobie ulżyć. I to jest już... A to jest tylko dla tych, którzy wygrali NNN, nie?
O Boże, nie. O nie.
Nie, nie orzech listopad. <laughs>
O Boże. Ej, to ogólnie nie słyszałem akurat. Mi ktoś właśnie pisał na tym, na streamie, wiesz?
O nie, czemu?
Pisał jak tam NNN, ja mówię, o co chodzi, nie? I potem właśnie Kaczyk wyjaśnił.
<laughs> NNN, NNN.
Mówię, no to nieźle.
Tak to jest.
Fajnie, fajnie, ale ej, w ogóle zauważyłem, że na ostatniej miniaturce też Deutz-Fahr był cały na biało, w sensie w wapniu walony, teraz znowu jest.
No tak. Z Francji sprowadzany.
Że flaga?
Tak.
<laughs> O Boże. O nie.
Nie no, szanuję Francuzów, bo jakby nie oni, to bym nie miał czym jeździć, kurwa.
No to bardziej do Niemców mogę się ukłonić już.
Pozdrawiam moją lakunkę dwójkę, która ma czujnik wału uszkodzony i czasami muszę ją 3 razy próbować odpalić, albo i więcej. Ale odpala, ale jak już odpali, to przyjemnie się tym bardzo jedzie.
O Boże. To współczuję w takim razie. U mnie akurat audica śmiga. Na razie wszystko git, wymieniłem sobie tam za... No sporo mi to wyniosło, ale wymieniłem sobie zawieszenie przodu. Bo robię też musiał być przegląd zrobiony. I powiem ci, no poszło sporo pieniędzy, bo to wielowahacz, ale jednak
No.
trybi, także fajnie. Ogólnie sorry też blisko, że dzisiaj tak bez fabuły, takie wiecie, że Andrzej, Rysiek, nie?
Ale tak.
Chcemy trochę się wkręcić tak na spokojnie i już później wracamy sobie tak, wiecie, żeby sobie pośmiać się, nie? Także fajnie. Dobra. Tam działasz, rozumiem dalej, tak? Ale w sensie, jak ty tak szybko siejesz?
Tak, widzisz? Teraz powinno być nie widać.
Masakra.
No bo ja nie opierdzielam się, tak?
No wiem, wiem właśnie.
Mam może inny sposób nawracania się tutaj. No.
Ty pewnie tylko zakręcasz, nie? A ty grasz na kierownicy czy klawa?
Teraz na klawie.
Klawo. Wdechę. <laughs> O, no ja akurat już, ja już teraz tylko na kierce, nie? Kiera, free track to już mam taki zestaw swój już na gameplaye, nie? Już po prostu, wiesz, przyzwyczaiłem się, że nie ruszam myszką, tylko on spokojnie sobie, wiesz.
No tak.
Jest młodzieżowo, naprawdę.
Wait, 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 wait. Need to respond.
Mam 54 litry czy kilo pszenicy. Nie wiem, czy dojadę do końca w ogóle.
Nie chwal się.
Mam kwintal pszenicy. Zasiane. Kwintal to jest stówka, nie? Chyba.
Nie mam pojęcia.
Czy ile to było kwintal?
Meter to jest tu.
Metr to tak, ale... <laughs> Właśnie kiedyś tam na matmie mieliśmy jednostki, tylko też w technikum i Sorkan zapytał, ile to jest kwintal. Wy ty kurde, nie wiem, nie? Już mówię, z wioski chłopak pochodzi, a nie wie, ile to jest kwintal. To było porąbane.
Nie wiem. Kiedyś to może bardziej się używało, teraz może nie.
No nie wiem. No to kiedyś tak, też to była normalna jednostka, jak u nas metr, nie?
<laughs> Ale w sumie, właśnie, ciekawe skąd się wziął to metr, nie? Znaczy mogę się domyślać, że chodziło o po prostu o metr, czyli 100. I jakby wiesz, w ten sposób, nie? Że chyba jakoś tak to wychodziło.
Chyba tak.
Dobra. Okej, ja tu sobie nawrotkę robię, 18 kg mi zostało, także chyba jadę sobie do zagajnika i będę zjeżdżać na gospo po resztę. Dosiejemy sobie to na spokojnie już poza odcinkiem. I cóż, i będziemy się żegnać powoli. Bardzo fajny odcinek, taki troszkę spontaniczny. Arek już tutaj...
Czemu akurat powiedziałeś to w tym momencie?
<laughs> Spontaniczny?
No tak, a tutaj B.
Nie wiem. <laughs> Walnę sobie jeszcze poprzeczniak może akurat, więc zostanie trochę... Zostało mi troszeczkę jeszcze nasion. To walnę poprzeczniaka, może akurat wystarczy. 6 kilo. Zobaczymy. O, ogólnie nie wiem, czy widziałeś na moich... Nie widziałeś chyba jeszcze na filmach, bo dopiero w tym tygodniu zacząłem nagrywać. Ale mam nowe oświetlenie właśnie. I wyszło zarąbiste, stary. Ej, czy tutaj przejechałeś z tymi? Ze ścieżkami technologicznymi? Jeden przejazd?
Przez kawałek chyba.
Widzę właśnie, że takie ten... W ogóle czemu my tych ścieżek nie używamy? Może czas zacząć ich używać. Tylko to trzeba było zobaczyć, jaki mamy ten.
O.
Jaki mamy... O, akurat na końcu się skończyło. Jaki mamy po prostu opryskiwacz, nie? Bo to do opryskiwacza chodzi, nie?
Tak, tak.
Tak, bo to się pod opryskiwacz robi. Dobra, ja już zjeżdżam. Skończyło mi się całość, więc jadę już do ciebie. A i cóż. A powoli będziemy kończyć. Na kolejny to oczywiście zobaczę wasz. Ja dalej nie potrafię mówić jednak, nie? Dzisiaj w ogóle nagrałem tyle filmów, że ja pierdzielę, jestem w szoku. Na kolejny zapraszam was do Arka, żebyście sobie zobaczyli, co tam ciekawego będzie się działo. Też może troszkę się pośmiejemy, coś takiego, więc wiadomo. Dobra, co ty robisz tam? Miniaturkę jakoś?
Nie.
A to sobie zajadę.
Wybacz, teraz się wyłączyłem na chwilę, ale...
No, spoko, spoko, i tak tam.
No hej.
No siema.
<laughs>
Okej, ja już sobie tutaj...
To co? Gasić komputer? O.
Dobra, wysiadam sobie. Okej, no wyłączaj to. Okej, i tak sobie zakończymy. O, to bardzo ładnie będzie widać. Dobra, ludziska, dzięki za uwagę do kolejnych filmów z Od Farmy do Firmy.
Kurde, fajny byłby ten odcinek, tylko ten Arek tak strasznie beka. Idę nasrać w słoneczniki.
No, <laughs> dobra, Arek ma się zaraz skrzynki, a ja idę się z wami żegnać, więc dzięki za uwagę do kolejnych filmów. Na kolejny do Arka, na poprzedni chyba był u mnie, ale no nieważne. Na razie trzymajcie się, no i cześć.
Na razie, cześć.
Napiszcie hashtag powrót.
Napiszcie hashtag NNN. Albo TPS, tylko policję szanuje. Pozdrawiam Kaczora. <laughs> Na razie.
Pozdro.